Witamina D3. Temat bardzo powszechny i omawiany przez wielu specjalistów, jednak za każdym razem można dowiedzieć się czegoś nowego. Witam serdecznie na kanale Zioła, które leczą. Dziś również ja pochylę się nad działaniem witaminy D3. A więc witamina D3 to inaczej cholekalcyferol. Jest to witamina rozpuszczalna w tłuszczach, co oznacza, że potrzebuje kwasów tłuszczowych, aby odpowiednio metabolizować się i wchłaniać w organizmie ludzkim. I choć wytwarzamy, jak wiemy, witaminę D w skórze pod wpływem promieni słonecznych, jej niedobór według statystyk dotyczy niemal 90% osób w Polsce. Dlaczego? Otóż dlatego, że w dzisiejszych czasach spędzamy bardzo mało czasu na świeżym powietrzu. Spędzamy całe dnie w zamkniętych, klimatyzowanych pomieszczeniach. A jeśli już spędzamy czas na zewnątrz, to chronimy naszą skórę przed promieniami słonecznymi. Dodatkowo to nasłonecznienie w naszym klimacie jest bardzo małe. Nic więc dziwnego, że większość osób ma znaczne niedobory, a tymczasem nasz organizm bardzo potrzebuje witaminy D3. Jeśli nie dostarczymy mu jej w odpowiedniej ilości, dojdzie do zaburzeń metabolizmu komórkowego, narządy wewnętrzne będą pracować w sposób ograniczony i mogą rozwinąć się różne choroby, od częstych infekcji, po stany zapalne w różnych częściach organizmu, poprzez alergie, a nawet choroby układu krążenia czy nowotworowe. Jeśli chodzi o działanie witaminy D3, jest to substancja, która obok parathormonu, kalcytoniny i czynnika wzrostu fibroblastów dba o utrzymanie równowagi pomiędzy wapniem a fosforem. Tym samym pośrednio uczestniczy w krzepnięciu krwi, bowiem gdy dochodzi do uszkodzenia naczynia krwionośnego, płytki krwi w wyniku uruchomionej kaskady krzepnięcia zaczynają je zlepiać, a proces ten reguluje wapń i fosfor. Co jeszcze? Praca neuronów. Neurony komunikują się ze sobą za pomocą neuroprzekaźników, wysyłając je między sobą przez synapsy. Uwalnianie tych przekaźników zależne jest między innymi od wapnia. Co jeszcze? Mineralizacja kości. No to większość osób kojarzy działanie witaminy D3 z mineralizacją kostną, z tym, aby kości były zdrowe, tak? A aby kości były zdrowe, czyli wytrzymałość naszych kości jest ściśle związana właśnie z poziomem ich mineralizacji, do której właśnie potrzebujemy wapnia. Proces wchłaniania wapnia do kości reguluje zaś oczywiście witamina D3.
Co jeszcze? Skurcze mięśni, również mięśnia sercowego, bo musimy pamiętać o tym, że nasze serce jest mięśniem, więc wszystko, co dotyczy mięśni, dotyczy również serca. By doszło do odpowiedniego skurczu, neuron ruchowy musi uwolnić do mięśni acetylocholinę, która w konsekwencji uwalnia wapń i potas, kontrolując właśnie ten aparat kurczliwy. Dodatkowo uczestniczy pośrednio witamina D3 w przechowywaniu energii, bowiem głównym i niezbędnym źródłem energii dla komórek naszego organizmu jest ATP, czyli adenozynotrójfosforan. A uwolnienie tej energii następuje wskutek oderwania od ATP jednej z trzech grup fosforanowych. A więc witamina D3 pośrednio uczestniczy w wielu reakcjach organizmu. Ale witamina D3 oprócz klasycznego oddziaływania na gospodarkę mineralną wykazuje działanie immunomodulujące, czyli modulujące układ odpornościowy, co może mieć związek z aktywnością i przebiegiem chorób autoimmunologicznych, które w obecnych czasach są, uważam, absolutną plagą. Choroby autoimmunologiczne rozwijają się w różnych częściach organizmu i dotyczą różnych układów narządów. Ostatnio miałam w gabinecie przypadek młodego człowieka, który miał skrajny niedobór witaminy D3, ponieważ miał ją na poziomie 6. Ten chłopak, jak sam mówił, ledwie chodził. Był znużony, wiecznie zainfekowany, miał problemy z nadwagą, problemy ze skórą, stanami zapalnymi oraz bólami mięśni i stawów. Także widziałam naocznie osobę, która miała naprawdę skrajny niedobór witaminy D3. W związku z tym, że to był bardzo młody człowiek, to takie poważniejsze choroby przewlekłe jeszcze niejako nie zdążyły się rozwinąć i stan ten dało się odpowiednim postępowaniem opanować. Ale właśnie na bólach kostno-stawowych i wpływie witaminy D3 na te dolegliwości chciałabym się teraz skupić. To, od czego bolą stawy, może mieć absolutnie bardzo różne podłoże. Ten stan może być wywołany nieodpowiednim stylem życia, nieodpowiednią dietą, stresem, który wpływa na napięcie mięśni oraz rozwojem niestety wielu poważnych chorób. Za ból stawów może być również odpowiedzialny m.in. niedobór witaminy D3. Jak już wspomniałam, jej rolą jest wzmacnianie wchłaniania wapnia i fosforu. Te dwa kluczowe pierwiastki warunkują prawidłowy wzrost i mineralizację kości, o czym już mówiłam. Niedostateczna ilość witaminy D3 wiąże się z osłabieniem kości, ale też właśnie mięśni i stawów. I obok osłabienia systemu odpornościowego, ból stawów i mięśni jest pierwszym objawem niedoboru tej witaminy.
Jeśli jednak chodzi o stawy, coraz większa część społeczeństwa ma diagnozowane choroby zapalne stawów o podłożu autoimmunologicznym, takie jak reumatoidalne zapalenie stawów czy łuszczycowe zapalenie stawów. I tutaj witamina D3 ma ogromne znaczenie, ponieważ bierze udział w procesie gaszenia stanów zapalnych. Różne badania pokazują, że pacjenci ze zdiagnozowanymi chorobami autoimmunologicznymi charakteryzują się bardzo niskim poziomem witaminy D3. Z badań przeprowadzonych na University of Birmingham wynika, że utrzymanie wystarczającej ilości witaminy D3 może pomóc w zapobieganiu pojawienia się chorób zapalnych, takich właśnie jak reumatoidalne zapalenie stawów. Jednak pacjenci, którzy już cierpią na RZS, muszą otrzymywać znacznie wyższe dawki witaminy D3 i regularnie ją kontrolować. I oprócz pozytywnych działań na układ kostno-stawowy, witamina D3 jest właśnie silnym modulatorem układu odpornościowego, tak jak już wspominałam o tym działaniu immunomodulującym. Przede wszystkim witamina D3 właśnie może hamować stany zapalne w chorobach autoimmunologicznych, takich właśnie jak zapalenia stawów autoimmunologiczne RZS. Niestety jednak badanie poziomu witaminy D3 nie jest jeszcze powszechnym ciągle, nie jest ciągle jeszcze powszechnym badaniem. Szacuje się, że około 5% lekarzy zleca swoim pacjentom wykonanie badania tej witaminy. Co istotne, nie chodzi tutaj nawet o dobrowolne, profilaktyczne badanie poziomu witaminy D3 u osób jeszcze zdrowych, ale też o badania pacjentów cierpiących na różne choroby, na choroby autoimmunologiczne, choroby przewlekłe, czy nawet choroby nowotworowe. Przez wiele dziesięcioleci naukowcy byli zgodni co do tego, ile witaminy D3 potrzebuje każdy człowiek. Wychodzili z założenia, że 400 jednostek dziennie wystarczy, by zapobiec krzywicy u niemowląt i małych dzieci w pierwszym i w drugim roku życia oraz obniżyć ryzyko powstania osteoporozy u osób w wieku podeszłym. Reszta populacji, począwszy od wieku przedszkolnego i szkolnego, poprzez osoby dorosłe do wieku tak zwanego przedsenioralnego, nie były w tej kwestii tak naprawdę w ogóle uwzględniane. Zakładano bowiem, że ich organizmy są w stanie samodzielnie wytworzyć odpowiednią dla organizmu dawkę tej witaminy. Postrzegano przy tym, że jej stężenie na poziomie 20 nanogramów na mililitr jest optymalne i wystarczy. Odkąd jednak najnowsze badania dowiodły, że witamina D3 nie tylko ma znaczenie w wymienionej krzywicy kości, ale odgrywa też rolę w wielu, wielu chorobach przewlekłych, wiadomo, że potrzebujemy jej w dużo większych dawkach.
Na podstawie licznych prowadzonych na całym świecie badań specjaliści zajmujący się tą witaminą zgadzają się co do tego, że niezależnie od wieku, wzrostu czy wagi, najniższe, absolutnie najniższe pożądane stężenie wynosi 30 nanogramów na decylitr. Niestety wygląda to tak, że nie ma możliwości ryczałtowego ustalenia jednej konkretnej dawki, która pozwoli na osiągnięcie i utrzymanie prawidłowego poziomu witaminy D3 u wszystkich. Bowiem tak jak przy każdej jednostce chorobowej, tak jak przy każdych zaleceniach, czy dietetycznych, czy suplementacyjnych, wszystko jest absolutnie indywidualne. Abstrahując od tych wszystkich dodatkowych źródeł spożywienia, 90% populacji nie wytwarza wystarczającej ilości w swojej skórze, skutkiem czego jest mniej lub bardziej nasilony właśnie deficyt w organizmie. Określając dawkę, należy podejść absolutnie indywidualnie do pacjenta, biorąc pod uwagę jego styl życia, rodzaj diety, ale niewątpliwie należy dążyć do stężenia witaminy D3 na poziomie minimum 50 nanogramów na decylitr. Szacuje się, na podstawie też mojego doświadczenia, u osób prowadzących odpowiedni styl życia, które nie cierpią na choroby przewlekłe, ten poziom udaje się otrzymać przy suplementacji dawki 4000 jednostek dziennie, ale jest to absolutnie indywidualna kwestia. Niemniej jednak wiadomo już, że 400 jednostek witaminy D3 podawane pacjentom nie jest wystarczającą dawką, aby utrzymać optymalny poziom tej witaminy i aby nasz organizm sprawnie funkcjonował. Jest to zdecydowanie za mało. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się Państwo chociaż jednej nowej rzeczy a propos witaminy D3 i że chociaż co któraś osoba oglądająca ten filmik zadba o to, aby mieć prawidłowy jej poziom. Dziękuję ślicznie.
Stawosan krem. Stosuję, dziękuję, lepiej się czuję. Laurosy krople, Stawosan krem. Stosuję, dziękuję, lepiej się czuję. Laurosy krople, Stawosan krem.